Naprawdę tenis się w Ryczywole rozwija. Tylko grać, bawić się.
Tak. No w tej chwili to trzeba powiedzieć, że jest to wiodąca dyscyplina, która się tutaj rozwija i to cieszy.
Sport to zdrowie.
Zresztą jestem sam wielkim zwolennikiem tenisa i popieram całą tą inicjatywę, żeby to dalej się rozwijało, to będzie dobrze, a przede wszystkim, żeby młodzież, następne pokolenia mogły tutaj korzystać z tych naszych obiektów. Gratuluję przede wszystkim zwycięstwa. Gratuluję tym najlepszym. Brawa. Jeszcze niespodzianki nie było, ale już tyle tylko brakowało.
Tyle. No tyle, no tyle było.
Będą następne okazje, będą następne szanse.
Jesteśmy na etapie, jeżeli chodzi o korty, jesteśmy na etapie budowy drugiego kortu. No i ten tenis się rozwija, naprawdę, naprawdę wszystko idzie w dobrym kierunku. Jeżeli chodzi o sam turniej, to był to turniej o Puchar Wójta Gminy Ryczywół. Zgłosiło się 16 uczestników. Naprawdę poziom coraz wyższy, już trzeba się naprawdę gdzieś tam streszczać i robić wszystko, żeby z tymi tutaj przeciwnikami wygrywać. Tenis idzie do przodu, rozwija się i to jest najważniejsze. Szkółka funkcjonuje, którą prowadzę jako Stowarzyszenie Pro-Tenis Ryczywół. Zapraszam do nauki, bo naprawdę tenis to jest piękny sport. Jeżeli chodzi o sam kort, to myślę, że do południa w tej chwili wakacje to dzieci mogą wchodzić bez żadnego problemu. Jest tam jakiś tam plan gier, rozpiska, gdzie widać kto kiedy gra, ale do południa dzieci, jak dzisiaj w wakacje chcą grać i się ruszać, naprawdę zapraszam na kort. Kort jest ogólnodostępny. Tylko grać, bawić się. Pogoda dopisuje, chociaż w tym turnieju, tak powiem szczerze, gdzieś tam w piątek pogoda troszkę nas zawiodła, w sobotę po godzinie 16 też gdzieś tam opady spowodowały, że ten kort nie był dostępny do gry, ale udało się ten turniej rozegrać i to jest najważniejsze.